Z wołyńskich stepów i francuskich kopalni, wiatrem historii pędzeni, spoczynek wieczny znaleźli. W odzyskanej ziemi moi dziadkowie utrudzeni, co od Wisły do Kijowa bolszewików pieszo gnali. Gdy ucichła pożoga, z miłości i pracy rodziców naszych dźwignęło się z gruzów, jak feniks popiołów, jakby z martwych wstało lub rodziło się na nowo miejsce spoczynku moich przodków i moich narodzin. Bogusław na koniu także się odrodził, króla wnuk, a mój bliźniak prawie.
Dobre imię naszych przodków niechaj zawsze będzie w sławie. My także będziemy kiedyś przodkami w ojczystej ziemi. Na wieki spoczniemy, a po nas jaka pamięć pozostanie.